Siemano. No nareszcie jakieś wyzwanie. Troszkę cięższe niż zwykle. Zobaczymy też, czy uda się skarb rozbić i znaleźć. Ale zanim to nastąpi, prośba o łapkę w górę, prośba o subskrypcję. To mi pomoże rozwinąć kanał. No i tyle, no. Zaczynamy. Więc podpowiedź skarbu. Niemieckie wyścigówki są szybkie jak błyskawice i nie dadzą się w żadnej strefie. Tak jak widzimy na obrazku, jest strefa pomiarowa na pewno, czyli musimy przejechać strefę pomiarową. Ja mogę wam już powiedzieć, że trzeba to zrobić za jednym zamachem, trzeba zdobyć 3 gwiazdki, a tym Golfem GTI nie będzie łatwo. Ja na potrzeby tego wyzwania zakupiłem nówkę sztukę nieśmiganą Golfa z 1983 roku za całe 20 tysięcy. Oczywiście on jest standardowo w klasie D, więc nie ma mowy o żadnej strefie pomiarowej na 3 gwiazdki w tej klasie, więc trzeba go stuningować. Ale zanim to zrobimy, musimy sobie znaleźć jakąś strefę, którą lubimy, którą znamy dobrze, którą uważamy, że będzie nam najłatwiej zrobić. Ja wybrałem Punta Allen po prostu po wielu próbach na różnych strefach. Tu byłem najbliżej tych 3 gwiazdek. Testowałem różne tuningi, robiłem sam swoje. Ten tuning, który widzicie na ekranie, to jest ten tuning, którym udało mi się zrobić te 3 gwiazdki w tej konkretnej strefie, czyli Punta Allen. Jak już zrobimy 217 km na godzinę średnio, pojawi nam się taki wspaniały widok, pojawi nam się obszar, gdzie mamy znaleźć skarb. No i widzimy tu na podpowiedzi, że jest pod mostem i na pewno jest pod koniec mostu. Albo z jednej strony, albo z drugiej strony, ale pod koniec mostu. Więc od razu spadamy pod most. Ale oczywiście co? Ja strefy na mapie w tej chwili, na tej minimapce w lewym dolnym rogu nie widzę. Więc żeby zobaczyć, czy jestem w strefie, to muszę wejść w playlistę, wybrać skarb i teraz widzę, że jestem w strefie. I kieruję się w dobrą stronę. Jedziemy na koniec właśnie tego mostu.
Pod mostem i tam będziemy szukali skarbu. Jak tam nie znajdziemy, to będziemy się martwić. Na tą chwilę jedziemy tam sprawdzić, bo podpowiedź mówi, że to będzie tam właśnie. Więc nie ociągamy się, jedziemy z nadzieją, że uda się ten skarb zobaczyć, bo ostatnio było z tym różnie i się uda go rozbić. O, skarb widzimy, więc to jest dobrze. I nawet udało się rozbić. Rewelacja. 100 punktów mamy, sprawę mamy załatwioną. Wiecie, gdzie jest skarb, wiecie, co trzeba zrobić, żeby ten skarb móc odnaleźć. Więc to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Nie zapomnijcie o łapce w górę.